Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Rolmako. Dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Państwu kolejny debiut, a jest nim BronaTalerzowa PowerDisc. Zapraszam do oglądania. Nasz PowerDisc dostępny jest w szerokościach roboczych od ośmiu do dwunastu metrów. Przy czym dla ośmiu metrów waży on niespełna jedenaście ton, w podstawowym wyposażeniu oczywiście, a dla dwunastu metrów jest to już ponad trzynaście. Maszyna została stworzona na bazie dobrze znanej brony U sześćset pięćdziesiąt dwa, czyli w podstawowym wyposażeniu mamy talerz roboczy pięćset sześćdziesiąt milimetrów OFASA, piasty bezobsługowe AgriHub, amortyzatory gumowe LongLife oraz hydrauliczną regulację głębokości pracy. Każda szerokość robocza została wyposażona w przednie koła podporowe regulowane hydraulicznie dla wygody użytkowania. Możecie zapytać, czy przy tak olbrzymiej masie maszyny nie będzie problemu z jej rozkładaniem i ponownym składaniem. Nasza odpowiedź jest prosta. Oczywiście, że nie. Zadbają o to te dwa potężne siłowniki hydrauliczne, które poradzą sobie bez problemów z rozkładaniem i składaniem maszyny. Bardzo ważnym elementem w każdej bronie talerzowej jest oczywiście tylny wał uprawowy. Tutaj przy tak wysokiej masie zalecamy stosowanie podwójnego wału tandem U-ring. Jest to naszym zdaniem zdecydowanie najlepsze rozwiązanie. PowerDisc to zdecydowanie bardzo wymagająca maszyna, stworzona dla traktorów o mocy przynajmniej trzystu koni mechanicznych. Jeżeli w swoim gospodarstwie potrzebujesz maszyn gotowych na wszystko, maszyn, które sprawdzą się w każdych warunkach, czy to będzie susza z bardzo twardą glebą, czy też sypkie piaski, zdecydowanie polecam naszego PowerDisca. Sprawdzi się również i u Ciebie. Dziękuję bardzo, zapraszam do subskrybowania kanału, do oglądania innych naszych filmów i zapraszam ponownie. Dziękuję bardzo.